Dzień dobry, moi drodzy, witam Was ponownie dzisiaj, a spotykamy się, ponieważ jutro w sobotę o godzinie ósmej zero osiem nastąpi punkt kulminacyjny nowiu w znaku Panny i w związku z tym no, robimy sobie takie króciutkie czytanie z cyklu Wybierz kartę z zapytaniem, co nowego do Was idzie, z czym możemy się w najbliższym czasie mierzyć, borykać, a może z czym, o, jaki temat będzie nas po prostu cieszył i radował. Zobaczymy, czy to będą bardziej właśnie ostrzeżenia, a może taka bardzo dobra prognoza, miejmy nadzieję. A więc, kochani, trzy talie do wyboru, talia numer jeden, dwa i trzy, jak zwykle. Zaraz, zanim przejdziemy do kart, no to jeszcze moje króciutkie dziękuję. Dziękuję Wam, kochani, za Wasze lajki, za Wasze komentarze, za subskrypcje, no i oczywiście za kawki, które mi stawiacie na Buy Coffee. Chętnie, chętnie tę formę też Waszego dziękuję, przyjmuję oczywiście tak. I ja serdecznie za, za to dziękuję. Zachęcam Was do tej aktywności, do lajkowania, do komentowania, do bycia tu po prostu ze mną na kanale. No to teraz już do działania, czyli tak, talia numer trzy, na razie ją damy na bok. Talię numer dwa dajemy na bok. Zaraz, żebym ich tu nie pomyliła. I zaczynamy od tej zielonej talii numer jeden. Od tej. Tak, talia numer jeden. No to kochani, co nowego? Co nowego idzie do Ciebie? Mówię teraz do osób, które sobie wybrały talię numer jeden. Co nowego idzie do Ciebie? Karta ogólna. Aha, mam odwróconą talię. Dobra, już, już ją odwracam. A więc mamy szóstkę, e, szóstkę pucharów. Szóstkę pucharów. Tutaj mamy radę, piątkę pucharów. E, przepraszam, piątkę monet. Piątkę monet. Następna karta, ósemka pucharów. Mhm. Czyli ewidentnie coś z przeszłości tutaj będzie miało znaczenie dla Was. Dziesiątka buław. I ostatnia karta to będzie, to będzie, kochani, siódemka buław. Siódemka buław. Ok, kochani, no ogólna, ta karta tej ogólnej energii, szóstka, szóstka pucharów, zazwyczaj mówi tak o jakimś powrocie do przeszłości, o wspomnieniach. Często no ewentualnie gdzieś tam po prostu chcemy wrócić tak jak gdyby do naszych korzeni, do, do czegoś, co gdzieś tam kiedyś było dla nas ważne, może nam dawało jakieś poczucie spokoju czy bezpieczeństwa. Chociaż tutaj, ponieważ karty równocześnie ostrzegają, żeby do tej przeszłości jednak nie wracać, nie, żeby nie popełniać też tych samych błędów, które już tam gdzieś w tej przeszłości miały miejsce. Raczej, raczej ewentualnie wrócić, jeżeli już, to wrócić do tej przeszłości tylko po to, żeby właśnie wyciągnąć wnioski z tego działania, które być może wtedy no, popełniliście, tak to nazwijmy, czy decyzje, które jakieś podjęliście. I wiecie już teraz z perspektywy czasu, że one niestety okazały się błędem, więc wyciągnijcie z nich wnioski i po prostu drugi raz tych samych błędów nie popełniajcie. I to trzeba traktować jako ostrzeżenie. Nie wracajcie do przeszłości. Jedyną, jedynym powodem, aby powrócić, to tak jak mówię, jest właśnie to, żeby wyciągnąć te wnioski i ewentualnie drugi raz tego samego błędu nie, nie popełnić. Karty mówią, że sytuacja, w jakiej teraz jesteś, być może w jakiś sposób ci przypomina to, co było kiedyś, i być może stąd ta twoja chęć właśnie do powrotu, ale pamiętaj, że no nie jest to dobra droga, to po pierwsze. Po drugie, nawet jeżeli teraz czujesz, że jest ci ciężko, to ten powrót ci tutaj nic nie da, bo on ci dołoży jeszcze dodatkowego ciężaru, który, który będziesz po prostu musiała nieść czy dźwigać. Więc bardziej bym powiedziała w ten sposób. Należy na ten moment poszukać pomocy na zasadzie zawsze są obok nas ludzie, którzy mogą nam pomóc. I jeżeli ty tylko tej pomocy potrzebujesz i poprosisz o tę pomoc, to na pewno ją otrzymasz. I myślę, że to jest tutaj ważne, żeby, żeby właśnie też odważyć się na to poproszenie o tę pomoc. Natomiast bądźcie też bardzo tacy ostrożni w wyborze osób, które właśnie są obok Was i którym ewentualnie moglibyście powierzyć taki swój sekret, że tam w takiej czy w innej sytuacji jest Ci ciężko, potrzebuję pomocy, bo jest też możliwe to, że obok Ciebie są osoby, które może nie widzą do końca, jak Twoja sytuacja wygląda, a na pewno są skłonni do tego, żeby Cię krytykować, żeby um, krytykować Twoje posunięcia, Twoje decyzje, Twoje pomysły i tylko czekają, aż się potkniesz, tak? Potkniesz, aż się wywrócisz i jeszcze wtedy coś na Ciebie dodatkowego zrzucą. Więc na takie osoby należy bardzo uważać. No i teraz myślę, że też ten powrót, to ostrzeżenie przed tym powrotem może być symbolem właśnie tego, żeby uważać na osoby, które już kiedyś cię zawiodły.
Żeby nie dawać drugiej, drugiej. Druga to jeszcze pół biedy. Gorzej jak my dajemy trzecią, czwartą, dziewiątą i siedemnastą szansę. Więc jeszcze druga szansa może być, tak, na zasadzie, że każdy z nas ma prawo do popełniania błędów, jesteśmy tylko ludźmi, ach, czy aż ludźmi, to już tutaj nie ma znaczenia, ale popełniamy błędy, więc jakby raz można wybaczyć, ale jeżeli macie w swojej przeszłości już to doświadczenie, że ta osoba czy te osoby już niejednokrotnie były w stosunku do ciebie, czy też nieuczciwe, czy zdradliwe, czy, czy tylko powierzchownie gdzieś tam udające jakieś dobre intencje w stosunku do ciebie, no to nie bądź po prostu tutaj, powiem brutalnie, idiotą i nie daj kolejnej szansy komuś, kto na nią totalnie nie zasługuje. Natomiast na pewno masz też w swoim otoczeniu te osoby, którym możesz zaufać, ale ty masz się cofnąć w takim sensie tylko, aby ewentualnie na to spojrzeć. Czy ta osoba w przeszłości już kiedyś cię zawiodła? Jeżeli tak, nie ma o czym mówić. Jeżeli nie, no to może to jest właśnie ta osoba, której możesz zaufać i której jeżeli powierzysz, czy zwierzysz się ze swojego problemu w tej chwili, ta osoba właśnie tej pomocy ci mm, udzieli. Więc no, myślę, że takie zastanowienie, taka analiza ewentualnie tych wydarzeń z przeszłości, to Wam się przyda, ale tylko tak, w innym sensie, w innym kontekście, do tej przeszłości, moi kochani, nie wracajcie, absolutnie nie. To już jako ostrzeżenie należy traktować, nie wracamy zdecydowanie do przeszłości. Dobra, no to dwójeczka, talia numer dwa. Talia numer dwa i pytanie, co nowego w najbliższym czasie, co nowego, co przyniesie Ci nów w znaku Panny osobom, które wybrały sobie dwójeczkę. A więc energia ogólna, kochani. O, czwórka mieczy. No dobrze, to nie jest karta siły i mocy, no ale dobra, okej, zobaczymy, co dalej z tym. Co nowego? Dziesiątka monet. As pucharów. Dziewiątka monet. Mhm. I na końcu ósemka monet. No okej, dobra, czyli tutaj raczej jednak zapowiada się czas odpoczynku. Więc kochani, tak.
No mam nadzieję, że to nie są problemy zdrowotne, ale też mogą być, więc tak po prostu malutki margines zaznaczam to też, że to również może dotyczyć problemów zdrowotnych. Karty jednak pokazują to w ten sposób, że mm, przed tobą po prostu okres, czas, kiedy musisz odpocząć, kiedy musisz zregenerować swoje siły. To nie jest czas na aktywność, to nie jest czas na pracę, a wręcz przeciwnie. Po prostu praca by cię w tym momencie, no, można powiedzieć, wykończyła. Więc nie, nie, nie podejmuj teraz żadnych nowych projektów, nie rozpoczynaj żadnej ciężkiej pracy. Jakby można powiedzieć, że jest to czas odpoczynku, relaksu, spokoju, takiego wręcz zawieszenia i będziesz też pewnie potrzebować takiego troszeczkę wyciszenia, takiego troszeczkę odizolowania, być może nawet. I głównie będzie to wynikało z tego, że być może jesteś no, wręcz przebodźcowana czy przebodźcowany i może być tak, że po prostu masz tyle w sobie emocji, one się wręcz, można powiedzieć, wylewają z ciebie, że potrzebujesz właśnie tak jakby troszkę ochłonąć, uspokoić się wewnętrznie, wyciszyć, tak, tak właśnie no, wycofać po prostu. Natomiast nie grozi ci to niczym złym w sensie takim, że masz na tyle, masz na tyle takich, że tak powiem, zasobów, tak? Masz to bezpieczeństwo, masz te możliwości, masz dom, rodzinę, wsparcie, taki dobrobyt też można powiedzieć, że możesz sobie na to pozwolić. To nie, nie wiąże się to z tym, że na przykład gdzieś tam powiedzmy materialnie sobie nie poradzisz i tak i znowu, znowu się zacznie jakiś nowy problem. Nie, ty masz tutaj zapracowane, że tak powiem. Być może też po prostu ciężko w ostatnim czasie pracowałaś tutaj i, i dlatego też potrzebujesz właśnie teraz tej, tego resetu, tego odpoczynku. I na tym należy się skupić, bo moi drodzy, jeżeli my nie szanujemy swojego ciała, szczególnie wtedy, kiedy ono nam daje takie ostrzeżenia, że czuje się zmęczony, potrzebuje więcej snu, więcej ciszy, więcej spokoju, więcej relaksu, a my na siłę, na siłę, na siłę, jeszcze, jeszcze, jeszcze eksploatujemy to ciało, to w którymś momencie ono powie: stop, drogi przyjacielu, dalej nie będę cię nosić, tak? Dalej nie będę twoim pojazdem. Mam tego po prostu dość. Więc nie możemy do, doprowadzić do takiego stanu.
Natomiast karty tutaj mówią, że no, masz te możliwości, więc pozwól sobie na to finansowo, tak, bo to jest takie bezpieczeństwo tu finansowe, materialne, takie zabezpieczenie, stabilność. No masz te zasoby, dzięki którym możesz sobie na to pozwolić. I po prostu sobie na to pozwól, bo ty ewidentnie tego potrzebujesz. Potrzebujesz takiego skupienia właśnie na sobie, na swoim ciele, na swoim wnętrzu, może też na swojej takiej sferze duchowej, może potrzebujesz medytacji, kontemplacji, może potrzebujesz ewentualnie coś zrobić wokół siebie, upiększyć swoje otoczenie, ale tylko w takim minimalnym zakresie, żeby to miało radość sprawiać tobie. Natomiast przede wszystkim odpoczynek, relaks i takie odcięcie, tak? Potrzebujesz takiego zatrzymania po prostu. Więc nie, po, nie bierzemy teraz żadnych nowych projektów, nie zaczynamy nic nowego, nie pracujemy, nie przemęczamy się absolutnie. Czas na relaks i odpoczynek. Tyle, kochani. Bardzo prosty i krótki w zasadzie przekaz. Jednoznaczny dość. Dwójeczki. Więc mam nadzieję, że uszanujecie wolę swojego ciała, jeżeli oczywiście to jest dla kogoś, jeżeli ktoś to czuje, że to jest właśnie dla niego przeznaczona odpowiedź. No i kochani, grupa numer trzy, to była ta talia, bo ja już sobie tasuję, ale, ale pokażę Wam jeszcze. Talia numer trzy. I to samo, co nowego niesie nam nów w znaku Panny osobom, które wybrały sobie trójeczkę. Ogólna energia. Król mieczy. Mhm. Król mieczy, no dobra. Następnie mamy wieżę. No to tutaj się będzie coś działo najwyraźniej. Mamy królową pucharów. Następnie mamy dziesięć pucharów. Mhm. No i ostatnia karta. Karta arcykapłanki. Karta arcykapłanki. No dobrze, moi drodzy, więc tak, no, y, mamy króla mieczy, czyli co, co będzie najważniejsze w najbliższym czasie? No, musicie po prostu jakby mm, spojrzeć na wszystko, ale mówię tu pewnie o jakichś problemach, tak? Z dystansem, z takim chłodem, yy, nawet bym powiedziała właśnie bez emocji, bo tutaj wasze emocje akurat w tym momencie są niestety złym doradcą, yy, bo być może jesteś zbyt emocjonalna na, te, na ten moment, być może gdzieś tam się zamartwiasz o coś, może nawet o innych bardziej niż o siebie.
Może w pewien sposób no, gdzieś tam jesteś oderwana od rzeczywistości, tak jakby tracisz ten kontakt z tą rzeczywistością, a tutaj właśnie trzeba, należy, i to byłoby najlepsze w tej sytuacji, no popatrzeć na wszystko z pozycji Króla Mieczy, czyli tego, który ma chłodny, logiczny, rozsądny umysł, który ma jakby też taki dystans do wszystkiego, potrafi oddzielić emocje od, od właśnie rozumu, od rozsądku. I jeżeli w ten sposób na wszystko spojrzysz, to myślę, że dostrzeżesz, co tutaj jest tak jakby troszkę do posprzątania, czy nawet do rozwalenia. No bo tutaj radą jest wieża, czyli w tym momencie ta wieża nam mówi, no, że czasem trzeba coś właśnie własnymi rękami rozwalić. I że twój wybór w tym momencie, jak ty sobie na to popatrzysz w taki logiczny, rozsądny sposób, tak żeby zrozumieć wszystkie zasady, intencje i tak dalej, to masz do wyboru, bo te zmiany i tak nadejdą. Skoro mamy kartę wieży, kartę Wielkich Arkan, więc to jest, można powiedzieć, rzecz nieunikniona. Te zmiany nadejdą, ale teraz twój wybór polega na tym, czy masz w sobie siły do tego, aby te zmiany wprowadzać tak, jak ty chcesz, na twoich zasadach, na twoich warunkach, z zadbaniem też i, i można powiedzieć tak jakby z takim zaoszczędzeniem tego, co na przykład w twoim życiu jest dobre, ważne i uważasz, że, że jest takie, jak, jak powinno być, więc żeby to, ten stan ci się udało zachować, czy też po prostu pozwolisz sobie, zostawisz tak wszystko jakby na łaskę losu, niech się dzieje, co się ma stać. I wtedy niestety, ale wieża może wprowadzać w nasze życie totalny chaos. Może nam po prostu życie rozsypać i to tak, że, że zostanie gruz i pył. Więc ym, wasz wybór, tak? Czy robimy, przeprowadzamy zmiany własnymi rękami, na naszych zasadach, dbając też właśnie o tych naszych najbliższych, bo może ta dziesiątka pucharów tu jest symbolem rodziny najbliższych, albo też wsparcia z ich strony. Czy po prostu pozwolisz sobie na to, żeby wszystko się sypało, leciało i, i, i ty kompletnie nad tym nie panujesz, natomiast na końcu po prostu, tak jak powiedziałam, staniesz na kupie gruzu. Nie bądź też, nie wchodź też w taką energię, że wszystko wiesz najlepiej, że niczego nie potrzebujesz, bo często Król Mieczy jest też na przykład symbolem osoby, która jest jakimś fachowcem w jakiejś tam dziedzinie i można się do niego zwrócić na przykład o pomoc, o poradę. Więc można też tak spojrzeć na te karty, że jeżeli jest jakiś temat, trudny, tak? Którego ty na przykład nie do końca jesteś w stanie sam zrozumieć, nad nim zapanować, podjąć właściwe decyzje. Król Mieczy to jest na przykład symbol prawnika, lekarza, jakiegoś urzędnika, więc w takich sytuacjach to też można powiedzieć, to trzeba się zwrócić do takiej osoby, zapytać, dowiedzieć się, nie uważać, nie, nie wchodzić w taką energię, ja wszystko wiem najlepiej, chociaż tak naprawdę jestem tylko teoretykiem i tak sobie będę po prostu teoretyzował i mądrował. Więc w taką energię absolutnie nie wchodźcie. Dowiadujemy się, dopytujemy, ewentualnie jeżeli faktycznie jesteście w stanie sami nad tym zapanować, to z takim ogromnym dystansem, rozsądnie, logicznie i wtedy decyzję. Może też być tutaj sytuacja, gdzie ta wasza decyzja o wieży jest związana na przykład z odcięciem się od y, jakichś osób, które na przykład są taką trochę toksyną, którą wam wlewają w serce, w, w umysł, w głowę wasz, wa, waszą, tak? Być może jest to właśnie odcinanie się od takich toksycznych, trudnych emocjonalnie osób. Tak też mogłoby być. Więc no to też może się, też może się ten temat tego tyczyć. W każdym razie czas na pewno na to, żeby troszkę wokół siebie posprzątać i absolutnie nie bać się tych właśnie y, zmian. A jeżeli rzeczywiście macie wokół siebie osoby toksyczne, manipulujące, to to jest na pewno czas, żeby, żeby w tym sensie tutaj posprzątać wokół siebie. Tyle, kochani. Życzę Wam cudownego nowiu. Korzystajcie z tej energii. Mam nadzieję, że życie się po prostu odnowi dla Was. Tyle, kochani. Do usłyszenia.